Witam serdecznie. W najnowszej wersji programu C-GEO w module EGIP w oknie Budynki i lokale mamy możliwość wygenerowania wykazu zmian danych ewidencyjnych dla budynku. Jak ta opcja działa w praktyce? W wyniku opracowania mapy modyfikacji ulegną dwa budynki. Dla pierwszego budynku zmienię na przykład atrybut liczba kondygnacji nadziemnych, czyli dla tego budynku na przykład wprowadzam zmianę, że są 3 kondygnacje nadziemne. Natomiast w drugim budynku w wyniku pomiaru zmianie uległa geometria tego budynku, a co za tym idzie, zmieniło się pole zabudowy. Aktualnie pole zabudowy tego budynku to 122 m², zatem wprowadzam nowe pole zabudowy 122 m². I teraz chciałbym dla tych dwóch budynków, które uległy modyfikacji, sporządzić wykaz zmian danych ewidencyjnych. Przechodzę zatem do modułu EGIP, no i w pierwszej kolejności musiałbym otworzyć okno Budynki i lokale. Zatem klikam na pasku menu Widok i zaznaczam opcję Budynki i lokale. Tak na marginesie jeszcze dodam, że ci z Państwa, którzy może mają okna jakoś zminimalizowane, jakoś poprzestawiane i nie za bardzo mogą przywołać taki właściwy widok tych okien, mogą skorzystać z opcji przywracania domyślnych ustawień okien. Mając już wyświetlone okno Budynki lokale, przechodząc do raportów, mam możliwość wygenerowania kartoteki budynku. Oczywiście jest to generowana kartoteka dla budynku, który jest tutaj wybrany na liście. Mogę oczywiście wskazać kilka budynków, wówczas taka kartoteka będzie generowana dla tych wskazanych budynków. Następnie mam możliwość wygenerowania wykazu zmian danych dla budynku, ale zgodnego z przepisami z 2015 roku, a więc to będą atrybuty takie, jakie obowiązywały dawniej, czyli w przepisach z 2015 roku. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że program sporządził taki wykaz zmian danych ewidencyjnych dla tych trzech budynków, które były zaznaczone na mojej liście. Natomiast stan dotychczasowy i stan nowy jest dokładnie taki sam, a więc taki raport należy traktować jako półprodukt do dalszej modyfikacji tutaj już po stronie geodety. Również generując wykaz zmian danych dla budynku 2021, Mamy już wprawdzie atrybuty zgodne z aktualnymi przepisami, ale podobnie jak miało to miejsce w poprzednim raporcie, stan dotychczasowy i stan nowy jest dokładnie taki sam. Nie ma żadnej tutaj zmiany. Również należy to traktować jako taki półprodukt do dalszej obróbki po stronie geodety. Natomiast jeżeli chciałbym już sporządzić taki finalny wykaz zmian danych ewidencyjnych, czyli żeby program rozpoznał te zmiany i je naniósł, korzystam z opcji ostatniej, czyli wykaz zmian danych ewidencyjnych dla budynku z danymi dla stanu nowego z mapy C-GEO. Wybierając tą opcję, program rozpoznaje te budynki, w których coś uległo zmianie i dla nich sporządza taki wykaz zmian danych ewidencyjnych. I faktycznie mam tutaj jeden wykaz dla jednego budynku. Różnica jest w polu zabudowy, w powierzchni zabudowy i wykaz dla drugiego budynku, gdzie zmianie uległa liczba kondygnacji nadziemnej. Taki wykaz zmian danych ewidencyjnych mogę oczywiście zapisać na przykład do formatu PDF albo do formatu, który umożliwia dalszą modyfikację, na przykład do formatu RTF. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C-GEO.